We wrześniu tego roku do strefy płatnego parkowania przyłączone zostaną osiedle Podwawelskie oraz Zabłocie. 15 grudnia tego roku w życie wejdą zupełnie nowe stawki postojowe. W parkometrach będziemy płacić 6 zł za pierwszą godzinę lub 5 zł za pierwszą godzinę i każdą kolejną lub 4 zł za pierwszą godzinę i każdą kolejną. Zależnie od tego, w jakiej strefie zaparkujemy, mamy trzy obszary wydzielone cenowo. Najdroższy to oczywiście obszar ścisłego centrum, Kazimierz. Te obszary, których drugi poziom cenowy obowiązuje, to Zwierzyniec czy Podgórze. No i pozostałe dzielnice miasta to są obszary, gdzie parkować będziemy najtaniej. W najdroższej strefie będzie miesięczny postój kosztował 500 zł, w tej środkowej 400 zł, w tej najtańszej 300 zł miesięcznie. Abonament, który będzie we wszystkich trzech obowiązywał podstrefach, będzie kosztował 750 zł. To jest też cena, która pojawia się 15 grudnia. Kłopotliwa dla nas jest wyłączenie niedzieli, dlatego że dla bardzo wielu obszarów, tak jak wspominałem wielokrotnie, Kazimierz czy <clears throat> bezpośredni rejon Starego Miasta, to są tereny, gdzie w weekendy właśnie, a nie w tygodniu pojawia się bardzo wiele samochodów turystów, a w soboty pewno będą poprawione. Myślę, że mieszkańcy zobaczą różnicę i pojawi się jakiś silny głos, żeby również niedziela została włączona jako dzień, w którym będziemy pobierać opłaty.